It was late at night. You held on tight.
Dobra, witam. Dzisiaj damy wieśniakowi Rokakaka Frut. To jest Mateusz Mending. I najpierw musimy go jebnąć potką. I teraz mu dajemy Rokakaka Frut i on się zaraz wyleczy. Więc to jest właśnie tutorial, jak wyleczyć zombiaka za pomocą Rokakaka Frut. I jakbym teraz zjadł Rokakaka Frut, to byśmy zamienili się w Josuke. Więc no, więc tak się leczy zombiaki Rokakaka Frut. Pozdrawiam, a to był mój asystent Grappa Ice, który nawet nie wie, że jest nagrywany. Essa! Witam was, widzowie. Dzisiaj odcinek z trollowania Alka. Alek jest ze mną na voice czacie, ale jest niczego nieświadomy. No, ogólnie jesteśmy na serwerze, tam lata ten chuj llamarańcza. I co? No, także wam pokażę, jak się troluje Alka. Tutaj jest metro, tam jest domek Alka. I to metro jeszcze nie jest gotowe, ale Alek po prostu jest debilem, bo zrobił tutaj swoją bazę. I przez to można sobie tak łatwo do niego wejść. I on niczym nie będzie wiedział. O, więc patrzcie. Chodzimy powoli, żeby się o niczym nie dowiedział. O, widzicie, Alek tutaj stoi, on jest niczego nieświadomy. O, i on niczym nie będzie wiedział. I teraz musimy wyjść w dyskretny sposób. Najbardziej dyskretnym sposobem będzie coś czegoś takiego. Oraz przypuszczenie. On chyba się dowiedział, ale... Kurwa, spierdalamy! Nie, spierdalaj!
Who will dry your eyes when it falls apart?
Makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found?